Transcendencja. Na ten film czekało mnóstwo ludzi. I powiem wam w sekrecie, tak samo ja. Obsada rewelacyjna, efekty specjalne też, ale po kolei. Główny bohater, naukowiec w tej roli Johnny Depp, zajmuje się tworzeniem sztucznej inteligencji. Naprawdę jest tym zafascynowany i to jest jego oczko w głowie. Taki Miles Dyson od Skynetu i fajnie jest, wszystko w porządku idzie, ale pewnego dnia jest postrzelony. Po swoim wykładzie zostaje postrzelony, okazało się, że kula jest zatruta. Kula jest zatruta, jakieś tam były radioaktywne cząsteczki. Lekarze powiedzieli w najlepszych wypadkach 4-5 może tygodni, żebyś przeżył. I właśnie między innymi on i jego partnerka, jego dziewczyna i kolega wpadli na pomysł, bo to jest właśnie jego główne dzieło, żeby przenieść jego świadomość do komputera. Żeby stworzyć sztuczną inteligencję. Okej, tyle wystarczy z tytułem wstępu. I tak to wiecie ze zwiastunu, co właśnie teraz powiedziałem. I powiem w ten sposób. Wracając do obsady. Johnny Depp, Morgan Freeman, Paul Bettany, Cillian Murphy i jeszcze mnóstwo ludzi, których nazwisk nie pamiętam, a którzy są w tym filmie. Naprawdę świetna obsada jest. To są w ogóle wszyscy ludzie, z którymi reżyser Wally Pfister współpracował wcześniej. Jest to jego debiut filmowy, on jest operatorem i jeżeli jego nazwisko wam nic nie mówi, to wystarczy powiedzieć trylogia Batmana, co tam jeszcze było, Incepcja i wiele, wiele innych filmów Chrisa Nolana. On wszystkie je nagrywa, wszystkie je kręcił. I stąd wiedziałem, że film pod względem optycznym, efektów specjalnych będzie zrobiony świetnie. I tutaj nie można nic dodać, nic ująć. Naprawdę efekty specjalne, powiedzmy scenografia, wszystko jest super. Naprawdę jest to super zrobione, nie można się do niczego przyczepić. Trochę postać Morgana Freemana jak dla mnie jest taka... Jest w porządku, fajnie, ale troszeczkę za mało go wyeksploatowali. Morgan Freeman to jest w ogóle facet luźny, super luźny Janek, jak ja go określam, i w tym filmie jest go trochę za mało. Johnny'ego Deppa też, bo potem jak jest w tym komputerze, to już widzimy tylko jego twarz. To na przykład mnie zaskoczyło, że jest twarz wyświetlana na ekranie, a przecież biorąc pod uwagę nawet jak ostatnio na bodajże MTV Music Award był występ holograficznego Michaela Jacksona, dało się zrobić. Wcześniej była Celine Dion, która występowała z Elvisem, Tupac występował z Snoop Doggiem, znaczy na odwrót, ale było to fajnie zrobione już wtedy, teraz można było pójść krok do przodu. Także to jest tak na dwa razy. Fabuła, znamy to już. Naprawdę, czy to był Tron, czy to był połączenie człowieka z maszyną Robocop, czy pewnie jeszcze, Kosiarz Umysłów, pierwszy czy tam drugi, zawsze to ta historia nie jest nowa. Ma troszeczkę inne podejście, bo ona się nie skupia głównie na tym, że okej, ciach, przechodzimy się i teraz tak, kasa, normalnie zbroimy się, zrzucamy bombę na Koreę Północną, bo są gnoje, rozwalamy Rusków, bo Putin to jest pajac i ciach. Nie. Tutaj film ma bardziej takie proekologiczne założenie. I niestety wiem, Że Amerykanie, bo to głównie o nich chodzi, nienawidzą, kiedy im się bruździ, kiedy im się mówi nie róbcie tego, Hummer 5 litrów silnik, nie, weźcie sobie, kupcie Fiata Punto 1 litr i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ten film w Stanach sukcesu nie odniósł. Krótko mówiąc, film kosztował mniej więcej 100 milionów, zarobił jak do tej pory 78 milionów na całym świecie. Więc film się zwróci spokojnie, bo DVD wejdzie do tego, Blu-ray, telewizja i tak dalej, będzie w porządku. Ale w ten sposób nie odniósł sukcesu. Dla mnie film jest bardzo ciekawy, bardzo fajny. U mnie na skali 10 punktów dostaje 7. Bo rzeczywiście warto, ponieważ fabuła może nie jest oryginalna, ale jest fajna. Obsada aktorska jest dobrze zrobiona. Film się ogląda fajnie, nie ma dłużyzn. Efekty specjalne i w ogóle obraz jest zrobiony dobrze. I na dobrą sprawę, jeżeli chcemy takie kino, które nas zrelaksuje spokojnie i nie wymaga od nas, żeby się skupiać na treści i zastanawiać się i myśleć, kurczę, o co chodziło, bo to jest Shakespeare, bo to jest Hamlet, bo to jest na przykład Obywatel Kane, to ten film jest jak najbardziej dla Was. Polecam Wam. W tym filmie w roli głównej występuje, jak już wiecie, Johnny Depp. I pytanie do Was jest, ponieważ okazało się, że będzie piąta część Piratów z Karaibów. Pewnie ktoś dostanie jeszcze większy czek niż wcześniej, a poza tym będzie dopiero w 2016, ponieważ w 2015 ma być za dużo, no chyba mają być Avengery, mają być Gwiezdne Wojny, to i tamto i tak dalej, więc ktoś stwierdził, że będzie, a Johnny Depp oczywiście powróci w roli kapitana Jacka Sparrowa. I pytanie do Was jest, który film z Johnny Deppem podoba mi się najbardziej? Może jego debiut, Pluton, gdzie pojawia się na, jak to wyliczyli eksperci, 2,8 sekund w całym filmie. Może jego pierwsza główna rola, jedna z głównych, kiedy to Freddy Krueger go tak rozwala, że cała normalnie sypialnia jest w krwi. A może coś innego. Może na przykład film Polańskiego, może to, może Kapitan Jack Sparrow. Jakikolwiek by to nie był film, pisz jak zawsze pod recenzją. Okej, ludziska, dziękuję bardzo. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. Jeżeli podoba się to, co zaraz mówię, zaraz będą 4 pozostałe recenzje, jak w Ryanairze. Prawie. Prawie robi wielką różnicę. 4 pozostałe recenzje, obejrzyjcie je. Zapraszam również na bloga i na Facebooka. W obu przypadkach szukajcie Ja Panu nie przerywam, czyli trochę Kulturchamie, albo kliknijcie na linki w opisie, a my widzimy się już niedługo. Cześć!